Cześć kochani, witam Was na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Na wstępie witam ciepło i serdecznie wszystkich stałych i nowych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę się, że powracasz, cieszę się, że dołączyłaś lub dołączyłaś do tego kanału, do naszej wspólnej społeczności. Dziękuję Wam, moi drodzy, za Wasze lajki, subskrypcje, za wyświetlenia i udostępnienia kanału, również za Wasze cudowne podziękowania, komentarze i opinie. Jeśli tego kanału jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię, abyś to uczynił lub uczyniła. Jest tutaj energia skierowana właśnie do Ciebie, tak? Którą masz usłyszeć, którą masz zobaczyć, jeśli na ten filmik akurat natrafisz. Dzisiaj, kochani, Twoje pytanie, moja odpowiedź. Także jeśli masz jakieś pytanie, mam nadzieję, że uzyskasz tu odpowiedź na nie. Jeśli nie masz pytania, będzie to dla Ciebie forma rady. A, dziękuję. <laughs> Nie. Coś tu jest na nie. Ale masz też wypatrywać znaku. Być może obecna sytuacja z kimś lub z czymś jest na nie, dlatego masz wypatrywać znaku. O co tutaj chodzi z tym nie? Czakra gardła, kochani. Mamy dwie karty, ok. Jest to jakaś sytuacja z trygonem wody i z trygonem, kochani, ziemi. Rak, skorpion i ryby, byk, panna, koziorożec. Mhm. Tutaj coś nowego może się narodzić. Lub właśnie przed tym jest przestroga. Aby nie dać się tutaj, kochani, słyszę, w, wciągnąć jakąś nieuczciwość uczuciową, która może zakończyć się ciążą. To się może wydarzyć, ponieważ być może jest w tobie lęk przed odrzuceniem, ale też uważaj na transakcje finansowe. Chociaż tutaj są ewidentne sukcesy na twojej drodze. Możliwe, że wygrasz, możliwe, że otrzymasz jakąś istotną wiadomość listownie. Możliwe też, że czeka na ciebie jakieś bardzo ciekawe stanowisko zawodowe, jakaś być może nowa propozycja, słyszę? Dobra. O co tutaj może chodzić w takim razie? Zobaczmy sobie tutaj. <clears throat> Tak to odbieram, jakby to było na nie, jakbyście tego się mieści, jakbyście tego się tu, kochani, mieli właśnie yy, wyrzec na rzecz tego, że idą do Was jakieś sukcesy zawodowe, finansowe. O co tutaj jeszcze może chodzić? Poproszę o informację. Co tu jeszcze więcej w tym temacie? Odpowiedzi na Twoje pytanie.
Ktoś tu może być zły. Zaczęłam tu, kochani, swędzić prawa część nosa. Tak ktoś tu może być zły, jeśli komuś czegoś odmówicie. Ktoś tu ma ewidentnie obsesję na twoim punkcie. Ktoś chce być wiecznie adorowany, w centrum zainteresowania. Silna energia, kochani, też seksualna. Ktoś tu może siać jakieś zamieszanie, wprowadzać zamęt, jakiś mężczyzna lub w życie jakiegoś mężczyzny. Może to być jakaś starsza kobieta, dojrzała. Ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta waga i wodnik. Ktoś tu może mieć lat dwadzieścia dziewięć, być rocznika dziewięćdziesiątego drugiego. Być może ktoś, kto... Być może ta kobieta to robi dlatego, że odmawiasz komuś intymności, jakichś intymnych spotkań. Ktoś się skupia na czymś innym. Tutaj widzę, ktoś ma pochłoniętą całkowicie głowę czymś innym, tak? Dlatego <laughs> ta, ta energia, kochani, jakby się potwierdza, tak? Nie skupiasz się na czymś nowym, jeśli chodzi o uczucia, o intymność, tylko właśnie na czymś, co może Ciebie być gwarantowanym sukcesem w kwestii zawodowej i finansowej. No i ponownie, tu możecie otrzymać jakieś ważne wiadomości, dokumenty. Coś tu będzie na rzeczy, kochani, z tymi dokumentami. Możliwe, że otrzymacie jakąś ważną dokumentację, jakieś zawiadomienie o czymś, być może o zakończeniu czegoś. Tutaj opadają, kochani, jakieś maski. Być może, że ktoś, tu, ktoś tutaj uroni dużo łez. Możliwe, że odchodzi od Was osoba, która była Waszym wrogiem, która coś celowo opóźniała, która wdrażała Waszą energię, Wasze życie, jakieś opóźnienia, jakieś blokady. Ktoś, kto być może na ten moment przebywa od Was jakieś odległości. Tutaj następuje balans i harmonia, w końcu spokój. Słyszę wyczekiwany spokój. Lub ktoś poniesie, kochani, jakieś konsekwencje i w związku z tym ta osoba uroni niejedną łzę. Po fakcie dotrze do tej osoby to, co zrobiła, czego się dopuściła, yy, jakie być może krzywdy komuś wyrządziła. Być może ta osoba zrozumie swoje błędy, ale tutaj na coś może być już, kochani, za późno.
Co jeszcze? Możliwe, że czeka Was jakaś podróż, możliwe, że zagraniczna. Możliwe też, że pojawi się jakiś mężczyzna, jakiś, kochani, marynarz, ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga i wodnik. Możliwe też, że planujecie podróż statkiem, promem lub ktoś Wam coś zaproponuje. Tutaj jakaś kobieta z trygonu, <clears throat> prawdopodobnie kobieta z trygonu ognia, może wprowadzać jakieś komplikacje. Ktoś tu może być dla Was groźnym rywalem, ktoś tu może kłamać w związku z taką sytuacją. To może być jakaś kobieta z rodziny, która ma ciemne włosy. To może być czyjaś szefowa na gruncie zawodowym. Mhm. Możliwe, że nie dotrą do Was jakieś wiadomości z trygonu wody, rak, skorpion i ryby. Być może, że związane z jakimś mężczyzną, bądź od jakiegoś mężczyzny lub, lub powiązane z jakimś mężczyzną. Być może, że ktoś do Was nie dotrze w jakieś odwiedziny. Być może, że właśnie jakaś kobieta będzie kładła jakieś kłody pod nogi, jakieś blokady właśnie jakiemuś mężczyźnie z trygonu wody. Słyszę, ktoś tu jest unieruchomiony w związku z jakąś sytuacją, tak jakby ktoś nie mógł gdzieś wyruszyć lub czegoś komuś przekazać. Ktoś tu prawdopodobnie jest odrzucony przez kogoś. Jest tu jakiś mężczyzna, prawdopodobnie twój ojciec, od kogo masz wsparcie. To jest osoba, która prawdopodobnie wspiera cię tutaj cały czas na ziemi lub ktoś, kto już jest po drugiej stronie, cały czas obdarza cię ochroną, wsparciem. Mm. Postać szlachetna, ta, który cały czas cię chroni i wspiera. Ktoś na gruncie rodziny, to może być twój ojciec. Ktoś tutaj jeszcze może, kochani, zajść w ciążę, ponownie ta energia.
Coś tu jest, kochani, związanego z pracą, z pracą, z utrzymaniem stabilnej, stabilności, bezpieczeństwa finansowego, płynności. Ktoś tutaj cały czas wytrwale chce dążyć do osiągnięcia swojego celu, tak? Ale tutaj na kogoś może czyhać jakieś niebezpieczeństwo. Coś, co być może nagle kogoś pomiędzy kimś rozdzieli. Może to być stan zdrowia. Ktoś tu może się na jakąś operację udać. Możliwe, że ponownie otrzymacie jakieś wiadomości związane z jakimiś młodymi ludźmi lub od jakichś młodych ludzi w związku z jakąś sytuacją bądź osobą. Jest tu też jakaś separacja pomiędzy kimś, jakieś rozdzielenie z jakiegoś powodu. To może być, kochani, związane z trygonem Ziemi, byk, panna, koziorożec. Co jeszcze tutaj? Hmm, dziękuję. Ktoś tu ma, kochani, prawdopodobnie problemy z hazardem. I to jest prawdopodobnie to niebezpieczeństwo. Ktoś za wszelką cenę chce dążyć do tego, aby uzyskać, aby zrealizować swój cel, swoje marzenie, aby w końcu dla kogoś zaświeciło to światełko, tak, że ma tą stabilność, tą płynność finansową, to bezpieczeństwo materialne, tak? Ktoś tu prawdopodobnie ma farta. Być może ktoś wygra na loterii również, ale to może być wszystko bardzo krótkoterminowe. Być może finanse, materia, która uda, którą uda się komuś uzyskać, będzie na krótko, nie starczy na dłużej. Ktoś tu prawdopodobnie w, poprzez zaręczyny z kimś będzie chciał zawrzeć jakąś umowę. Coś na gruncie rodziny, aby stworzyć dom rodzinny, fundament. Być może ktoś czeka na, jakiś, na jakąś rodzinną nieruchomość, aby coś przejąć na własność. A tutaj do kogoś, kochani, zmierza karma. Jest tutaj centralny punkt zwrotny w czyjejś historii, w czyjejś opowieści, w czyimś życiu. Tutaj są jakieś limity, tak? Ktoś te limity, kochani, już przekroczył. Być może jest to osoba, z którą na ten moment nie macie kontaktu, jest całkowita cisza pomiędzy wami. Lub ktoś odchodzi w ciszy, pozostawiając coś lub kogoś, aby zacząć coś na nowo.
No dobrze, kochani, jeśli tutaj uzyskaliście odpowiedź na swoje pytanie, dajcie proszę znać w komentarzu, przyjmijcie, jeśli nie, zostawcie dla kogoś innego. A na dzisiaj to tyle. Także ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.